Księga Tajemnic w Atlas 3 i Nibiru, Błękitna Kaczyna Juxtaposition poza gwiazdą koniec Biblii. W lipcu 2025 roku NASA ogłosiła odkrycie obiektu wchodzącego do Układu Słonecznego po torze przebiegającym przez płaszczyznę ekliptyki. Sklasyfikowano go jako kometę 3i Atlas, a na jego zdjęciach widać przesunięcie z czerwieni do błękitu. Przed zbliżeniem się 3i Atlas do Marsa kolor zmienił się na zielony, a 1 listopada 2025 roku zmienił się na niebieski. Ta zmiana koloru wymaga porównania zestawienia 3i Atlas, tak jak jest to opisane w ustnej historii preadamitów oraz wzmiankach pisemnych, które można znaleźć w Biblii. Legenda Hopi opisuje Saquasahu jako niebieski kolor. Równoległy postęp prac nad Księgą Tajemnic można przypisać naszemu dyrektorowi badań, którego wskazówki przyczyniły się do poznania przyszłych wydarzeń, które nastąpią po wejściu 3i Atlasa do naszego Układu Słonecznego. Jest on królem Deusem o dwóch królewskich dziedzictwach, z których każde posiada ustne historie sprzed Adama, tłumaczenie ich na praktyczną formę lekcji w 2 do 3 minutowych segmentach, które pozwalają umysłowi na przegląd i przetwarzanie w celu zrozumienia. Jest to starożytna metoda nauczania, która pozwala każdemu uczyć się, widzieć i rozumieć to, co zostało powiedziane, ponieważ to umysł musi przetworzyć wiedzę i nadać sens temu, co wie i rozumie. Przeciwieństwem naszego dyrektora jest to, że jest legendą swojej słynnej rodziny samurajów, którą można zobaczyć na obrazach jego przodka Jimmu Tennou, a legenda głosi, że czarny ptak na dziobie znany jest jako Yatagarasu, trójnożny kruk. Znany jest również jako Pahana z legendy Hopi, a jego imię i pochodzenie wywodzą się z Tiponi, które posiadają starsi Hopi i które pozwalają zidentyfikować Pahanę. Data jego urodzenia jest zapisana w niebie, tak samo jak obecność jego przodków. Oba te fakty można zobaczyć w niebie i w słowie pisanym przez chrześcijan, łącznie z jego tożsamością, czego się spodziewać i jak to się stać, subskrybuj lub wesprzyj nas, a dowiesz się, poznasz i zrozumiesz. Możesz też postawić naszym pracownikom kawę.